Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam was serdecznie w podglądaniu graczy na brodaci kropka net. Słuchajcie, nie wiem jak to się przyjmie, pierwszy raz to robię, sam jestem ciekaw jak mi wyjdzie. E, robię to późniejszym wieczorem, e, głównie ze względu na to, że chciałbym się skupić troszeczkę bardziej na tych graczach, nie żeby, wiecie, przelatywać po każdym, lecimy dalej. Nie wiem ile mi to zajmie, nie wiem jak to będzie wyglądać. Jeżeli chcecie, żeby tak, e, taka seria była, to zostawcie łapkę w górę koniecznie. E, I koniecznie napiszcie w komentarzu, czy, czy chcecie, czy wam się coś takiego podoba. Oczywiście już po obejrzeniu tego odcinka. Jak widzicie sami, sporo ostatnio nowości na moim kanale. Staram się rozwijać, staram się wymyślać nowe rzeczy. Mam nadzieję, że was to cieszy. E, słuchajcie, ale jeszcze chciałbym wspomnieć... Dobra, nie biegam, bo znowu będzie, że A D H D mam. To tak będę biegał. <laughs> Na F osiem. Yy, słuchajcie, yy, wiem, że jesteście też ciekawi mm, wyników konkursu, bo jest to w tytule mm, M S I-owego. Dziękuję wszystkim za zgłoszenia. E, tym, którzy dooglądali do końca ten czterominutowy filmik, żeby się dowiedzieć, że do wygrania były mm, słuchawki, okulary i plecak. Jak również tym, którzy nie dooglądali tego i się zgłaszali do konkursu, żeby wygrać komputer. E, bo takich też było dużo. No ale tak czy siak, e, chciałbym wybrać trzy osoby, do których już wysłałem informację z tym, że żeby podali mi swój adres do wysyłki. I teraz tak, gratuluję Luterowskiemu, który wygrał gogle V R, czyli te okulary V R-owskie. Gratuluję, gratuluję mister Matty Game, który wygrał plecak. Oraz gratuluję Pomarańczy, która wygrała słuchawki. Wszyscy już dostaliście info na prywatną wiadomość na Facebook, na YouTubie, przepraszam. Mam nadzieję, że je odbierzecie szybko i odpiszecie mi. Wtedy będziemy mogli wam wygrać, wysłać nagrody. No a ja przechodzę sobie, dobra, wyłączam to F osiem. Przechodzę sobie do podglądowania, podglądowywania ludzi. Być może jakieś bany polecą, być może ten. Zobaczmy, co tutaj sobie robi Agu. Agu. Agu, Agu stoi w swoim domku. Stoi w swoim, stoi w swoim domku i ogląda sobie przepiękny świat, brodaty świat przez okienko mm, swojego mm, szałasu z drabinkami. No trochę z dirta. I trochę z, z dżunglowego drewna, którego Crysis nie, nienawidzi, co już pewnie wiecie po odcinku z budowania na ślepo. Agu Agu przebywa tutaj z X X Bizu X X. I chyba sobie budują jakąś tutaj ładny yy, światek. Patrzcie, całkiem spory teren mają wyrównany. Co prawda nie jestem jakoś totalnie fanem wyrównywania terenu, ale yy, jeżeli ktoś lubi, no to dlaczego nie? Każdy ma dowolną dowolność yy, budowania sobie na brodatych. No i fajnie, cieszę się bardzo, że e, że jesteście tutaj z nami, e, że sobie razem z nami gracie i że się razem z nami bawicie. Co tutaj ciekawego, jakaś jaskinka? No może tam będzie, tam jest zejście do podziemi. No czyli generalnie rozwijają swój świat. Zobaczcie, mają jedną krówkę, jedną świnkę. Wiecie co? A co? W końcu jestem administratorem tego serwera i ja też mogę zrobić tutaj coś dobrego. Dlatego nie villager. Gdzie tu jest krówka? Kurczę, teraz, teraz nie znajdę krówki. Nie, no to jest donkey, to jest cow, a różowa to będzie pig. Dobra. Smacznego. Baw się dobrze roz-, w rozmnażaniu e, swoich krówek i swoich świnek. A ja lecę na przykład teraz do Minecraft Pubble. Minecraft Pubble jest z Hanio. Zobaczcie, jaki ładny dom mają. Uuu, tym to nie muszę zostawiać krówek ani świnek, <laughs> ani tym bardziej owieczek. Ale bardzo ładnie się tutaj budują. E, widzę, że sobie tworzą jakąś taką fajną faremkę. Nie wiem, czy mieszkają tutaj razem. Przeczytajmy, co to jest napisane. To jest domek po prostu tego Minecrafta Pubble. To zresztą mm, tak rzuca się w oczy, bo jest uzbrojony. Hanio jest... E, no nie ma za, za zbroi na sobie, ale ma diaksy. Więc kto wie, może to Hanio sponsoruje tutaj Minecraft Pubble. Jeżeli to oglądacie, to napiszcie w komentarzu, jak jest. Całkiem sympatycznie to wygląda. Może trochę zbyt kamiennie, ale to nie są, to nie jest ocenianie, to nie są kripsy. Ja po prostu patrzę, co sobie ciekawego porabiacie na serwerze. No dobrze, widzę, że tutaj dosyć sporo trzciny. No cześć Minecraft Pubble. I cześć Hanio. Pozdrawiam was serdecznie. Jeżeli chcecie, to napiszcie na przykład w komentarzu, czy mm, lepiej by było, żebym to robił bez pałki następnym razem. O ile w ogóle będzie następny odcinek, bo będziecie chcieli to oglądać, czy też nie będziecie chcieli tego oglądać, no to to już się dowiemy zaraz w komentarzach i po ocenach pod filmem, no i po wyświetleniach i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kogo my tutaj kolejnego mamy? Daxel. Daxel kropka p l. Daxel kropka p l jest sobie w podziemiach. Oj, takich płytkich podziemiach. Widać, że dopiero rozpoczyna swoją przygodę z naszym serwerem. No zdecydowanie. No i chyba sobie awczy. Tutaj ma shulker boxa. Ten shulker box jest też puściutki. Także jak sobie awczysz, to sobie awcz, a za czternaście minut, bo ją tak przypuszczam, bo już min-, minuta przynajmniej minęła, wywalicie z serwera za awczenie. Hi, hi, hi. Hanio już był, teraz Jarek W K. Jarek W K zwiedza sobie po prostu nasz spawn. No i jest co zwiedzać, bo w ogóle jest, jesteśmy bardzo zadowoleni. Na początku, kiedy rzuciłem w ogóle pomysł, bo ja chciałem, żeby ten spawn jeden jedenaście był malutki, żeby on był jak najmniejszy się da, żeby wszystko było w jednym miejscu i wszyscy tak na to patrzyli tak, No ale spawn to powinien być taki ogromny i tym podobne. I teraz w praktyce, kiedy to e, przetestowali wszyscy, to nagle jaki to jest dobry spawn, jak ja żałuję, że nie jest taki spawn na wszystkich serwerach, bo nie trzeba nigdzie biegać, wszystko jest na miejscu. Jarek również sobie awczy? Nie, Jarek się ruszył, a Jarek... Jarku, no gratuluję, czyta regulamin i to mi się bardzo podoba. Każdy z was powinien przeczytać ten regulamin, e, wtedy naprawdę można uniknąć dużej, dużej ilości nieporozumień. Tak samo warto jest zajrzeć zawsze tutaj, bo to też jest bardzo ważne, kto jest twórcą spawnu, a kto go dekorował i tak dalej, i tak dalej. Jarku, dziękuję ci serdecznie, że przeczytałeś regulamin, a ja mogę się wybrać teraz do yy, X X Look X X. X X Look X X. Kopię sobie. Kopię sobie, ale ewidentnie bez reja, po prostu idzie sobie. Idzie sobie, to ja bym, ja bym mógł, może zrobił taki, e, taki prezent mały. Jak już się tu dokopię, to zostawmy mu taki malutki prezencik. Proszę bardzo. O ile się tutaj dokopię, to naprawdę zostawimy taki malutki prezencik dla ciebie. Może nie jest to wielki prezent, ale aj, X X Look X X. Wyglądasz mi na uczciwego gracza. E, niczego tutaj niezwyczajnego nie widzę. Zresztą jedne diaksy wykopał. Zobaczcie, jaki prościutki tunel kopie. No, tutaj, tutaj nie ma w ogóle mowy. To nie jest zresztą Overwatch, żebym ja kogoś tutaj oceniał, czy ma haksy, czy nie. Ehm, no dojdź tam, proszę ja ciebie. Chciałbym zobaczyć, jak dojdziesz tam i, i dostaniesz prezenta. Ciekawe, jak zareagujesz. Czy zaczniesz się obracać, że to niby trollowanie, e, czy może jednak po prostu zgonisz to na to, że w tym miejscu został ktoś zbanowany na przykład i... No, już prawie, już prawie doszedłeś. Nic tu więcej. O, brawo. No i zobacz, diaksiory. Hihi. Nie ma za co. X X Lux X X. Napisz w komentarzu, jeżeli to oglądasz oczywiście, ee, co sobie pomyślałeś, pomyślałaś, e, kiedy, kiedy, kiedy znalazłeś, znalazłaś te diaksy. A ja sprawdzę, co słychać w takim razie u N T T trzysta jeden. N T T trzysta jeden, słynny N T T trzysta jeden. O, N T T trzysta jeden chyba jest w swoim domku. Ciężko powiedzieć, czy to jest jego domek, czy to nie jest jego domek. Na pewno jest bardzo ciekawy w ogóle. Bardzo sympatyczny.
No, Bizu już tu bardzo nieładnie pisze do Agugu. Ale dobrze, że... Aha, widzicie jednak część czatu. No, ale dostał karę, bo za przekleństwa y, automaty, z automatu dostajecie e, mm, zaszycie ust, czyli muta na minutę, także... Entity trzysta jeden również y, używa Optifine'a, stąd ma tą piękną pelerynkę. Ja jej nie mam, bo nie mam włączonej. No i poszedł sobie. No naprawdę sympatyczny domek. Ciekawe, czy kiedyś zgłaszałeś go na swoje, znaczy na moje klipsy, tudzież na Crysisa. Bo byłoby całkiem fajowo. Całkiem fajowy domek. No dobra, widzę, że sobie poszedłeś. Został nam mister Lelek. T P mister Lelek. mister Lelku, co ty robisz? Czy ty, czyżbyś ty sobie sadził um, roślinki endowe, jak to się nazywa? Horse flower. A to się nazywa Horus plant, czyli <clears throat> roślinka horusowa. No i dobra. Chyba sobie sadzi właśnie takie roślinki i je podziwia w tym momencie. Popodziwiam, mister Lelku jest z tobą, dobra? Popodziwiajmy je wszyscy. One w ogóle super szybko rosną. To jest piękny widok w sumie, jak one rosną. Bo rosną za, w zastraszająco szybkim tempie. Dziękuję, mister Lelku, że ze mną popodziwiałeś <laughs> rosnącą roślinkę. E, no dobra, został jeszcze ten X-Montex. Ja nie pamiętam, czy ja już u niego byłem. Nie, nie byłem. X-Montex buduje coś bardzo dziwnego. Chyba próbuje zrobić drzewo jakieś, albo parkura. To będzie drzewo. A, zobaczcie, to tutaj. To tutaj obok, czyli ja chyba... Nie, no to był Entity trzysta jeden tutaj obok. No to sobie buduje jakieś dziwne dziwactwo. Jak lubi, to czemu nie? Pozdrawiamy serdecznie Xmontex X. Xmonte X. Dobra, słuchajcie, przydałoby się w takim razie jeszcze skoczyć na pewno na inne serwery. Na jeden dziewięć nie ma zbyt dużo graczy w tym momencie. No ale warto też sprawdzić, co u nich. Buddy, Buddy dwa, e, którego serdecznie pozdrawiam, gania sobie po dżungli. No i zwiedza teren. Pozwiedzajmy razem z nim chwilę. Lubię dżunglę. Ja generalnie bardzo mi się podoba dżungla, ten, ten jej bezkres. Oj, tam ktoś jedzie. Oj, tam ktoś jedzie na reju. Oj, ktoś jedzie. Buddy dwa już sobie poszedłeś? No poszedł na spawn i na R T P kolejny. Dobra, ja muszę skoczyć do tego y, tutaj delikwenta, bo to tak być nie może. Tylko tak na szybciutko, wiecie.
Ojej, to ewidentny jest y, X-rayowiec, chociaż kurde. O, patrzcie, jak się ślicznie rozgląda. No pójdź po tamte diaksiory. Okej, zacznij tu kopać. Aha, teraz idzie po level generalnie. No tamto mógł sobie wcześniej odnajdować y, ścieżką jakąś taką sobie nieznaną. No ja tego nie widziałem, jak to odnajduję. Aha, co robicie? Więc y, i może teraz trollować administrację, wykopując jedne po drugich. Więc nie mam dowodu czystego na to, że, że używa X-raya. No to ewentualnie tutaj jeszcze wrócimy. Skoczmy do Laili. Laila biega sobie po świecie. O, dotarła do mob spawnera. Naprawdę mob spawner na survivalu takim jak nasz. To aż nie wypada. Chcecie diaksy? No zobaczcie, ten open inventory trzydzieści cztery. Miło, że je rozdajesz, bo ja również bym je rozdał. Jeżeli masz je z X-raya, to również bym je porozdawał, więc o tyle dobrze. E, a ja wracam do Laili, bo Laila sobie zwiedza tutaj fajnie terenik. Krówka. Zabij ją i sobie stąd idę. O, niedobra Laila, idę sobie stąd. E, to skoczymy do Kuby. O, Kuba jest na spawnie. No bo tutaj pan kolega najprawdopodobniej cheater, ale to jest tylko i wyłącznie założenie. Wisienka. Wisienka szuka domków, którym padły kuboidy. Ja zawsze lubiłem to robić. Na serwerach, na których do tej pory grałem. Także znam to uczucie. Znam to uczucie, kiedy właśnie szuka się domek i nagle się go odnajduje i tutaj bang! Eee, taki, taki, te, te, taki domeczek na przykład jak ten, który, który nie ma działki i można sobie wtedy śmiało um, zakosić wszystko, co, co w nim jest. Dobra, pozdrawiamy cię, Wisienko. I lecimy sobie na jeden osiem jeszcze zobaczyć, co tam słychać. Kto tam jest aktualnie.
E, dobrze. Kogo my tutaj mamy? World Room. No tutaj zresztą widzicie e, budowlę moją. <laughs> Uuu, nice, panie World Rubsam. Widzę, że poważniejsze budowle tutaj mm, tworzysz na messie. Wow, ale czaderski to jest. Jeżeli to nie jest jakiś znany skin i moja ignorancja zaraz nie, prze, nie zamieni się w hejt w komentarzach, przecież to jest skin tego i tamtego, to powiem, że to Leprokonus chyba jest jakiś. Ale wygląda fajnie. Chyba że to jest jego skin. To jest bardzo, ale to bardzo możliwe, że to jest jego skin. Tak, to jest jego skin. No pokaż nam się tutaj. No stój, tak, to jest jego skin, ewidentnie. Bardzo ładny domek. E, zgłoś go zdecydowanie na e, Cripsy. A ja przejdę sobie do Beatboxera. Kojarzę w ogóle ten nick. Oj, panie Beatboxerze. Panie Beatboxerze. To jest awczarka z tego co widzę. Chyba że nie. Chyba że to jest po prostu taka kolejeczka. Ja bym to chciał zatrzymać mimo wszystko. No. A, rusza do przodu, czyli... Dobra, czyli, czyli to nie jest awczarka. Beatboxer po prostu bawi się i jeździ sobie w kółko ee, no, kolejką. No, a kto by nie chciał sobie kolejką pojeździć? Pewnie. Mam ochotę na kebaba. No to nie awczy, skoro piszę, tak? Hmm. Dobra. Yy, lecimy do Klaudia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Klaudia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem siedzi razem z Beatboxerem. O, jak, jak sympatycznie, słuchajcie, moja flaga jest tutaj również. To bardzo miło. Także no tutaj już zwiedziliśmy i wiemy, co się dzieje. Żyją sobie i jest sympatycznie. Klaudia ma bardzo ładne niebieskie wdzianko, bardzo mi się to podoba. To jest taka już estetyka, kiedy ktoś... Yy, przecież to nie dość, że to drog, droższe kurcze od, od diaksów, od diaksowej zbroi ta skóra, czasami oczywiście. Mm, to jeszcze pokolorowana, to jest taka fajna estetyka, mi się to podoba. Mefik siedem. Oj, Mefik siedem siedzi w jakichś ciemnych podziemiach. Jakieś katakumby. Ale ładnie tu. Co prawda ten wyrównany teren nie wygląda zbyt fajnie, przynajmniej ja nie lubię. No ale zagospodarowanie tego, co jest pod spodem, jest bardzo przyzwoite, bardzo sympatyczne.
Mefik siedem sobie niestety awczy. Adi Surprise. Adi Surprise. Surprise, motherfucker. A, Adi sobie łowi ryby, słuchajcie. Rzadki widok. Rzadko się widuje, żeby ktoś łowił rybę. A sprawdźmy jaką wędką. Może starą wędką. O, rany koguta, zobaczcie, ile on tego ma. Ja mam tylko jedną nadzieję. To jest jakiś autobot. Patrzcie na to. Uuu, panie kolego sympatyczny. No, przykro mi najmocniej. Ban, Adi Surprise. Cheaty. Nawet nie wiem, jaki, jakie cheaty obsługują coś takiego, e, że automatycznie może sobie e, łowić ryby, no ale to jest bardzo nieładnie z pana strony, panie Adi Surprise. No to masz surprise, surprise motherfucker. Szkoda. Dobra, idziemy do Akatsuki. Akatsuki Z S-u. Hmm, Akatsuki buduje tutaj bardzo ładne domy. O ile to są twoje, to są prześwietne. Przynajmniej konstrukcje te, które no, rozpoczynają. What? Czy to jest twoje, Akatsuki? Bo to jest świetne, to jest prześwietne, to nie jest świetne, to jest prześwietne. To jest naprawdę super. Dobra, ja się odezwę. Schematic. Bo to już i tak już praktycznie wszystkie zwiedziliśmy. Schematic czy własna konstrukcja? Bo to jest naprawdę prześwietne. Chyba schematic, jak myślę. Pół na pół. Rozumiem. Dobra. Eee, lecimy do kolejnej osoby. Buko sześćdziesiąt dziewięć. Buko sześćdziesiąt dziewięć. Napisałem mm, generalnie, bo macie zasłonięty czas przeze mnie, napisałem, czy to jest schematic, czy własna konstrukcja. Odpisał mi, że pół na pół. Odpisałem, że jest świetne, no to na co dostałem mm, na co dostałem odpowiedź w postaci uśmiechu. No dobra. Buko sześćdziesiąt dziewięć chodzi w y, czasz-, czaszce szkieleta.
<laughs> I się bawi, widzę, z grzechu dwa tysiące dwa wodą. No i fajnie. Zwiedzajcie sobie, jak najbardziej. Ja się bardzo cieszę. Ile tu jest obsydianu, słuchajcie, jakby ktoś chciał zrobić stół do enchantowania, to zobaczcie, ile tu tego jest. Od zarypania. Hi, hi, hi. No dobra. Kogo my tutaj jeszcze mamy? Mamy Buko, mamy Diabello. Diabello. Diabello siedzi chyba w swoim domku. Ewentualnie to nie jego domek, tylko jakiś domek znaleziony bez działki. Jedno z dwóch. Ale wydaje mi się, że właśnie rozpoczyna przygodę tutaj z, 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 z naszym serwerem. I to jest jego pierwsza konstrukcja, dzięki której, no, musi przetrwać noc, choć już w całym diaksowym secie nie spodziewałbym się e, czegoś takiego. No ale kto tam, kto tam go wie. No to gratuluję ci, Mefik. Mefik napisał: mister Purpose, trafiłem sześć spawnerów koło siebie. Lol. No to kurczę, tylko, tylko pozazdrościć gratuluję serdecznie. Ale ten odcineczek nam długi wyszedł. Grzechu już był. Kuba. Kuba trzy dwa jeden trzy dziewięć. Kuba trzy dwa jeden trzy dziewięć ma swoją wioseczkę. Ale tu jest coś wielkiego. No ta wioseczka jest bardzo sympatyczna. Taka przypomina mi mm, czasy właśnie, kiedy sam zaczynałem przygodę z Minecraftami e, i tworzyłem sobie takie proste, mm, koblowe budynki, które no, dawały całe mnóstwo radości. No dobra. Dobra, przejdźmy do kolejnej osoby i będzie nią Karo Gaming. Karo Gaming. Karo Gaming biega sobie ewidentnie po mapie i szuka przygód. Co znajdzie? Na razie rozlewa wodę bez sensu. A nie, czy to chyba jest jego mm, taka baza wypadowa z tego co widzę. Chociaż może nie, może tak. Karo Gaming ma całkiem sympatyczną pelerynkę. Ale widać, że zaczyna faktycznie cały żelazny secik. Ale poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Karo Gaming. A, myślałem, że to jest zardzewiały scyzoryk. E, Purpose, ocenisz nasz szyb, który sami zrobiliśmy na cheatach? Przyznanie się do cheatów to również ban. Ale zrobię to po odcinku. T P Kuba trzy dwa jeden. Byłem już u Kuby? Chyba byłem u Kuby. Kuba sobie biega. Kuba sobie biega i szuka.
Szuka szczęścia. Ewidentnie też rozpoczyna przygodę. Widzę, że ma podstawowy zestaw e, każdego przybysza na brodatych. No, szuka swoich pierwszych przygód. Bardzo mnie to cieszy. Dziękujemy Ci, Kuba, że z nami jesteś. Do zobaczenia jeszcze kiedyś na serwerze, a my możemy sobie polecieć do Kwazarda. Kwazard dziewięćdziesiąt cztery, Kwazard dziewięćdziesiąt cztery. O, robi sobie farmę, słuchajcie. E, ma bardzo prosty domek. Czyli też najwyraźniej rozpoczyna dopiero przygodę z naszym serwerem. I fajnie. No to też zdradza w pewnym sensie e, częściowo jego, jego zbroję. No i bardzo ładnie. Fajnie, też mi się przypominają stare, dobre czasy właśnie, kiedy patrzę na taki domek. Ale tu nawet przyjemnie jest i ładnie, zobaczcie. Fajnie. No to takie w sumie nie takie początki. Z tego co widzę, to tutaj już trochę rozbudowane jest. Sznapson nam został, którego posądzili przed chwilą o cheaty. Sznapson jest w dziurze. No trudno. Sznapson jest w dziurze. Ma kupę zbroi. No, trzeba, trzeba pójść do Fejmci. Fejmcia, będziesz miał... Fejmciaka, przepraszam, Fejmciak. Teraz Fejmciak będziesz miał normalnie fejm do... Hmm, hmm, hmm. <laughs> Fejmciak się wkupuje. Co ten Fejmciak? No i nie mów mi takich rzeczy nawet, że ty się wkopujesz po coś nieładnego, tak prosto pod siebie. dwadzieścia sześć minut. Co to się dzieje? No, Fejmciaku, powiedz ty mi... A ty masz podstawowe narzędzia i tak nagle się... Uuu, panie Fejmciaku. Panie Fejmciaku. Pan mi tutaj nieładnie się zachowujesz, tak mi się wydaje. No jak trafisz teraz na żelazo, to ja już wiem... A nie. Nie, no dobra, tutaj no... No to żelazo jak najbardziej, bo no wkopuje się pod siebie i tam mógł na to trafić jak najbardziej. Do czego ty się próbujesz dokopać? Ledwo zacząłeś i czyżbyś ty już?
Czyżbyś ty już? Nie chce mi się wierzyć, no bo... No ja wierzę w uczciwość ludzi mimo wszystko. No ja niestety tego X-raya na jeden osiem mam na tyle słabego, że... O, skończył się kilof. No i nie dowiemy się w tym odcinku, czy Fejmciak yy, oszukiwał. A może się dowiemy jednak. Dobra. No nie wiem, chociaż ciężko mi teraz powiedzieć. Dziwnie kopię, to fakt. No ale na razie nie dokopał się do niczego niezwykłego, więc... Nie, chyba jednak nie. Chyba jednak nie. Dobra, bo za dużo czasu spędziliśmy z Fejmciakiem. Dawajcie do Wappowego. Ostatni pan, którego dzisiaj e, spotkamy. Jeszcze Hornikos Kokko się pojawił. A Wappowy sobie kopie jakieś bardzo dzikie konstrukcje, ale wielki, wielki, wielki szyb tutaj budują. Czy kopią w zasadzie. Tak jakby chunk wyrwało, nie? <laughs> Też się bawiłem w takie rzeczy. Zawsze mi się to podobało. No cóż, ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to w ogóle podziwiam. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze w komentarzu um, kokos. No jak tutaj kokos. Niech napisze kokos w komentarzu, jeżeli dotrwał. A ja dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.